Słowackiego, Stołeczna, Potocka. Już coraz bardziej widoczny nowy węzeł komunikacyjny. Ulica Stołeczna otrzymała drugą jezdnię. Przebudowane zostały tory tramwajowe, zbudowano w innym miejscu pętlę. Prace przebiegają bardzo sprawnie, ale budowniczowie nie poprzestają na wykonaniu prac zgodnie z harmonogramem. Podjęli zobowiązanie. piątego grudnia, to znaczy trzy tygodnie przed terminem, węzeł komunikacyjny ma być gotowy w tak zwanym stanie surowym. Tunel dla pieszych ma siedemdziesiąt jeden metrów długości i dziewięć szerokości. Wyjścia na wysepki tramwajowe. Do końca roku bieżącego wznowiony zostanie ruch kołowy. Całość przebudowy zakończona ma być do końca czerwca przyszłego roku. W sąsiedztwie nowego węzła hala Marymoncka. Były tu kiedyś warsztaty samochodowe, później zajezdnia autobusowa, teraz ma być filia hali Mirowskiej. Żoliborz rozbudował się imponująco, a placówek handlowych ma zbyt mało. Żoliborzanie z nadzieją więc patrzą na nową halę, wiele sobie po niej obiecując. Według planu pierwsi klienci mieli poczynić zakupy piętnastego grudnia, ale trzeba być wielkim optymistą, aby wierzyć w dotrzymanie tego terminu. Byliśmy w hali w piątek o godzinie czternastej. Nie był to więc czas przerwy śniadaniowej, obiadowej, ani też fajrant. Tymczasem na budowie nic albo też prawie nic się nie działo. Było tylko kilku snujących się robotników. Inni obserwowali, jak to jeden trudzi się przy betoniarce. Najpracowitszym na budowie okazał się wróbelek.